Witam Państwa bardzo serdecznie. To wielka przyjemność poprowadzić dla Państwa dzisiejsze szkolenie, zwłaszcza że poruszymy niezwykle ciekawy temat. Spotykamy się, aby porozmawiać o jednej z najbardziej wartościowych i efektywnych metod dydaktycznych, jaką jest praca metodą projektu. Jest to metoda znana i od lat wykorzystywana w polskich szkołach, przede wszystkim za sprawą jej obowiązkowego charakteru w nieistniejących już dzisiaj gimnazjach. Likwidacja gimnazjów sprawiła, że projekty edukacyjne szerzej niż dotychczas zagościły w szkołach podstawowych. Dlatego właśnie chciałbym Państwu zaproponować wspólną refleksję na temat tego, jak sprawić, aby realizowane w Państwa szkole projekty przynosiły jak najwięcej edukacyjnych korzyści uczniom, stając się równocześnie źródłem zawodowej satysfakcji dla Państwa. Na początek więc wskażemy najistotniejsze cechy tej metody oraz przyjrzymy się kompetencjom, jakie praca projektowa rozwija wśród uczniów. Następnie prześledzimy zarówno aspekty prawne realizacji projektów edukacyjnych, jak i ich stronę metodyczną. Porozmawiamy również o roli nauczyciela w procesie realizacji projektów przez uczniów. W tym kontekście zastanowimy się też nad trudnym zadaniem oceniania projektów. I w końcu przeanalizujemy, co w pracy projektowej może pójść nie tak i jak takim sytuacjom przeciwdziałać. Szanowni Państwo, a więc zaczynamy.